Mam na imię Agnieszka i witam Was w mojej kuchni. A za kamerą stoi Mariusz.
Cześć!
Zapraszam Was na frytki z batatów pieczone w piekarniku. Idealne jako samodzielna przekąska. Zostańcie ze mną i obejrzyjcie przepis. Jeśli oglądacie nas pierwszy raz, zasubskrybujcie nasz kanał, kliknijcie dzwoneczek i dajcie łapki w górę pod filmem. To tylko jeden klik. Jesteśmy na Instagramie, dołączcie do nas, klikajcie serduszka i piszcie komentarze. Pod filmem będą podane wszystkie składniki oraz link do bloga, gdzie będzie dodatkowy opis. Dziękuję wszystkim za miłe komentarze, a w szczególności pani Kini za to, że doceniła naszą pracę, przygotowanie i nagranie przepisu. Do zrobienia frytek potrzebujemy bataty, czyli słodkie ziemniaki, parę ziół, paprykę ostrą wędzoną, zioła prowansalskie, czosnek granulowany i skrobię ziemniaczaną lub skrobię kukurydzianą. Oczywiście, jeśli wolicie delikatny smak, to zamieńcie paprykę ostrą na paprykę słodką. I jeszcze będzie nam potrzebna oliwa. Zaczynamy od pokrojenia batatów w takie centymetrowe plastry, a te plastry następnie w takie centymetrowe słupki. Oczywiście bataty wcześniej obieramy i myjemy. I możemy sobie już nagrzać piekarnik na 220 stopni góra-dół. A ja jeszcze Was zapraszam na frytki z marchewki pieczone w piekarniku. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Dajcie łapki w górę. Pokrojone frytki wrzucamy do zimnej wody, żeby wypłukać skrobię. Frytki tutaj płuczemy porządnie w takiej mocno zimnej wodzie. Mieszamy kilka razy i wylewamy tą wodę. Zaraz do Was wracam. Woda odlana. Potrzebujemy teraz papierowy ręcznik. Wykładamy te frytki na papierowy ręcznik, żeby się osuszyły z nadmiaru wody. Niech sobie obciekają.
A to już są frytki?
Po upieczeniu będą frytkami.
Frytki jeszcze tu osuszymy porządnie. One teraz jeszcze się osuszą, a w tym czasie wymieszamy nasze zioła. Zioła mamy już wymieszane. Przekładamy frytki do jakiejś większej miski właśnie. Podzielimy je na dwie części, żeby się dobrze oblepiły ziołami. Polewamy teraz oliwą. Potrząsamy, żeby się wszystkie tutaj porządnie oblepiły. I dajemy połowę tej naszej mieszanki ziół. I też potrząsamy, żeby się porządnie oblepiły. A ja Was zapraszam na frytki z selera. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Tak przygotowane frytki rozkładamy na blaszce wyłożonej papierem do pieczenia. Frytki mają być tak, żeby się nie stykały jedna z drugą. Dobra. Frytki mamy już rozłożone. Wkładamy teraz do nagrzanego piekarnika na 220 stopni i pieczemy około 20-25 minut. Trzeba po prostu zerkać i jeśli chcemy mieć chrupiące frytki, to w połowie pieczenia otwieramy, obracamy każdą frytkę na drugą stronę i jeszcze dopiekamy. Widzimy się po upieczeniu. Frytki się pieką, a Wy zasubskrybujcie nasz kanał. Jeszcze taka jedna mała rada, że w trakcie pieczenia, jeśli będziecie obracać frytki, to wydłużcie o minutę, dwie czas pieczenia. I frytki gotowe. Zanim je zdejmę, to zostawiamy tak na około 5 minut, żeby sobie tutaj troszkę odpoczęły, bo inaczej podczas zdejmowania one są jeszcze dosyć miękkie, a po 5 minutach będą właśnie pyszne i chrupiące. I do tych frytek polecam Wam sos czosnkowy. I na naszym kanale znajdziecie na niego przepis. Kliknijcie tutaj kartę z przepisem. Życzę Wam smacznego!
Frytki oczywiście, jeśli lubimy, to możemy posolić. Jeśli zasubskrybujecie nasz kanał i klikniecie dzwoneczek, to będziecie na bieżąco. Jeśli dotrwaliście do końca, to zapraszam do zrobienia chipsów z ziemniaków i chipsów z marchewki. A tutaj znajdziecie nasz najnowszy film. Kliknijcie subskrypcję. Pa!